Tak, tutaj stąd też mamy coraz większe zainteresowanie Polakami, Polakami mieszkającymi w Polsce, Polakami mieszkającymi za granicą, w UK, w Holandii, we Francji, gdyż Kambodża to nie tylko wakacje i przyjemni ludzie, piękne plaże, ale to też duże pole inwestycyjne i pomagające w codziennym życiu. Kambodża jest jednym z nielicznych krajów, w którym wizę można wykupić nawet na okres roku i nikt się ciebie nie będzie pytał dlaczego, jaki jest powód i tak dalej. Wjeżdżając do Kambodży, dostajesz wizę miesięczną, turystyczną lub biznesową. Jeśli zaaplikujesz o biznesową, to masz możliwość przedłużenia jej do roku czasu bez żadnych specjalnych dokumentów wspierających i tak dalej, co też pomaga w otwarciu konta. Kambodża jest jednym z ostatnich krajów poza CRS-em, co dla nas, Europejczyków, no jest dość ważną informacją. Posiada no, bardzo dobrze rozwinięty system bankowy. Przez to, że oni bardzo długo nie mieli systemu bankowego, to oni nie tak jak u nas w Europie z ksiąg, z komputerów, tylko od razu przeszli na system blockchaina.
Na blockchain.
Podróżuję po całym świecie z moją rodziną, aczkolwiek używam, korzystam z systemów tutaj kambodżańskich, Visa, Mastercard, UnionPay i to świetnie wszędzie działa.